Ta zwykła drewniana skrzynka to pułapka na norki. Ci dwaj duńscy urzędnicy nie są bynajmniej wrogami zwierząt.
One down.
Przeciwnie, chcą chronić inne gatunki.
We have moved one non-resident predator from the Danish nature.
Doskonale. Zlikwidowaliśmy drapieżnika, który nie ma czego szukać w duńskim ekosystemie. Te zwierzęta pochodzą z farm hodowlanych.
That's excellent. It's obvious that the population we do have in the Danish nature comes from releases or escapes from the mink farms.
Są wypuszczane na wolność przez ekologów albo same uciekają. Najgorsze jest to, że nie wiemy, ile ich jest na wolności.
We don't know the extent.
Problem w tym, że właśnie północnoamerykańskie norki są najlepszym materiałem dla przemysłu futrzarskiego, który kwitnie w Danii w ostatnich latach.
But she's curious, and you see she is maybe, maybe I can do this.
Knud West jest właścicielem jednej z 1500 duńskich farm hodowlanych. W tych klatkach żyje 25 tysięcy zwierząt.
She knows, I know about it.
Hodowca twierdzi, że nie zdarzyło się, by któreś z nich uciekło.
She did not bite me, but she said, what are you for kind? We protect the mink by having them inside.
Chronimy je, trzymając w klatkach. Dania jest jednym z największych producentów futer na świecie. Potępiana ostatnio branża w tym kraju zawsze miała swoich zwolenników, ale to, co dla hodowców norek jest dobrym interesem, ekologów napełnia grozą. Od lat protestują przeciwko farmom hodowlanym. Niektórzy nawet włamują się do nich i wypuszczają zwierzęta na wolność.
There is wild mink, but the major part of them comes from those activists who released mink in area.
Są też dzikie norki żyjące na wolności, ale większość z nich na wolność wypuścili ekolodzy.
And we have tried to catch them very quickly, as much as possible.
Próbowaliśmy je jak najszybciej wyłapać.
Ah ja, det er rigtigt.
Urzędnicy nie chcą słuchać takich tłumaczeń.
Der er en, der stadig er minkfarmer.
To oni ostatecznie muszą łapać hodowlane norki w dzikiej przyrodzie.
Ja, gode chancer for minkfangst.
To nie jest ich wymarzone zajęcie.
Det her, vi kører op til nu, ikke?
Muszą przemierzać setki kilometrów, żeby porozkładać w różnych miejscach dziesiątki pułapek, a potem muszą przebyć tę drogę ponownie, by sprawdzić, jaki jest efekt ich pracy.
Okay, godt så. No, the mink was lucky today.
Dzisiaj norka miała szczęście. Ale w końcu typowe ślady zdradzają zwierzęta.
All the red crosses are places where we have put up traps, kill traps.
Czerwone krzyże to miejsca pułapek. W tych okolicach mamy największe szanse na złapanie szkodników.
This is an area where there's a high chance of finding wild mink population.
Główną przyczyną wzrostu dzikiej populacji norek są farmy hodowlane, które istnieją już od kilku generacji. Raz po raz jakiemuś zwierzęciu udaje się przegryźć zardzewiałe kraty i wydostać na wolność. Północnoamerykańskie norki są bardzo agresywne, plądrują gniazda i niszczą więcej niż są w stanie skonsumować. To wpływa niekorzystnie na utrzymanie równowagi ekologicznej. Powrót do dawnego stanu jest już niemożliwy, a jeszcze trudniej jest znaleźć winnych, którzy odpowiadają za tę szerzącą się w Danii plagę.